Właśnie zdjęłam dla Franka szeleczki. To nawet mi nikt nie chciał oddać, tylko właśnie je, o, co robi. O. Co robi Franek? Franek, co robisz? Franek. Pisiu, zostaw kotka. Zostaw, bo cię podrapię znowu. Franek, dobre szeleczki? O, o. Franuś, co ty gryziesz, Franuś? Co ty gryziesz, Franeczek? Franek. Pyk. Franek. Kić, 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 kić. Franek. Ej, Franek, spójrz na mnie. No spójrz na mnie. Co robisz? Co robisz? Franek. Franek, co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz, Franek?